Witajcie! Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować przepis na takie piernikowe bombeczki. Przepis jest bardzo prosty, wykonanie myślę również, a jak efektownie i pięknie to wyglądać będzie potem i ozdabiać naszą choinkę. Więc zapraszam do wypróbowania przepisu, do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Składniki, które będą nam potrzebne, to 500 gram mąki pszennej, 3 jajka, 1 łyżeczka sody, 50 gram miękkiego masła, 3 łyżeczki kakao, 3 łyżeczki przyprawy do piernika, 3 czubate łyżki cukru pudru, 200 gram płynnego miodu i białko do posmarowania naszych pierników. Potrzebne będą nam takie foremki. Ja będę robiła to ciasto w mikserze, ale można robić również ręcznie. Do miski wsypujemy mąkę pół kilograma. Dodajemy jedną łyżeczkę sody, 3 łyżki cukru pudru, 3 łyżeczki przypraw do piernika i 3 łyżeczki kakao. Wymieszajmy troszeczkę. Dodaję masło, 3 jajka. Jak widzicie, przepis jest bardzo prosty. I miodu. I teraz będę to miksowała.
I ciasto mamy wyrobione. Następnie przełóżmy je na blat. Ja moje ciasto przełożyłam na folię spożywczą i teraz zawinę je. I tak przygotowane ciasto zostawiamy w lodówce. Najlepiej, jeśli by można zostawić to ciasto na dobę, ale jeżeli ktoś się spieszy, to może takie ciasto zrobić rano, a za 2 godzinki robić już pierniczki. I tak zawinięte ciasto wkładamy do lodówki. Ciasto jest, jak widzicie, bardzo proste. Jak się robi tym bardziej mikserem, no to zajmuje naprawdę mało czasu. Ale tak jak powiedziałam, można robić je ręcznie. No to ciasto wkładamy do lodówki. Nasze ciasto jest już gotowe. I co teraz będziemy potrzebować? Oczywiście foremki takie metalowe do wykonania bombek, trochę mąki do podsypywania piernika, masło i pędzelek do foremek i oczywiście wałek. No to bierzmy się do pracy. Najlepiej takie ciasto podzielić sobie na części. Podsypmy odrobiną mąki i będziemy wałkować. Możemy sobie również przygotować już jakąś blaszkę, na którą będziemy kładli nasze bombeczki. I nastawmy piekarnik na 185 stopni, grzanie góra-dół. A teraz Bierzemy taką bombeczkę i smarujemy ją. I smarujemy tą bombkę, tą foremkę odrobiną masła. Masło jest po to, żeby nam potem to ciasto dobrze zeszło. I wykrawamy. Ciasto nie może być zbyt cienkie, ani zbyt grube. No tak musimy, bo jak będzie zbyt cienkie, to będzie nam się rozwalać. O. I taką bombkę wkładamy na blaszkę. I tak robimy z pozostałą częścią naszego ciasta. Smarujemy. Taka zabawa, do której trzeba zaprosić oczywiście dzieci. Nakładamy i kolejną bombkę mamy. To ciasto, jak widzicie, w ogóle robienie tych bombek nie jest trudne. Jest to łatwe. Ciasto się też szybko robi. Zobaczcie, jakie ono jest piękne. Jaki ma piękny kolor. No i wkładamy.
Takie foremki dostaniecie kupić na Allegro są. Nie kosztuje to zbyt wiele, a ozdoba choinkowa jest bardzo piękna. No i tak jak mówiłam, fajna zabawa dla dzieci. I znowu smarujemy. Te nasze bombki będą tak w piekarniku około 8 minut i po wyciągnięciu ich, jeszcze ciepłe, ściągamy z foremek. Delikatnie, ale jak sami widzicie, robię to co przy Was. Idzie to naprawdę bardzo sprawnie. I moje bombki są już gotowe do włożenia do piekarnika. Wkładamy je na 185 stopni około 8 minut. I właśnie mija 8 minut. Wyciągamy nasze bombki. Są jeszcze gorące. I delikatnie chciałam pokazać tylko, o, one tak pięknie same odchodzą. I zostawiamy je na jakimś talerzu do ostudzenia. I robimy kolejne. Jeszcze ważna rzecz, że po wyciągnięciu takie bombki smaruję białkiem, jeszcze ciepłe, takim roztrzepanym białkiem. I takie zostawiamy na talerzu. Do przygotowania teraz piernikowych bombek potrzebujemy oczywiście upieczone wcześniej połówki bombek. Do tego będzie nam potrzebna taśma, wstążka, sznurek, i koraliki. No i oczywiście lukier królewski, który przepis jest na moim kanale. Zapraszam do obejrzenia. A więc zaczynajmy. Na początku musimy dopasować sobie połówki bombek. O, tutaj pasuje. I teraz każdą z połówek będziemy dekorować lukrem. Tutaj pokazujemy Wam przykładowe wzory, jakie można robić na bombkach.
A teraz będziemy łączyć dwie połówki, aby powstała nam bombka. I na brzegach bombki wyciskamy lukier. Musimy mieć już przygotowane wstążeczki czy sznurek, na którym chcemy powiesić nasze bombki na choince. I teraz wkładamy przygotowaną wstążeczkę i będziemy dociskać drugą połówką bombki. I tutaj możemy dołożyć lukier. I tak zostawiamy, aby nam się obydwie połówki połączyły, aby lukier zastygł.
I bierzemy wstążeczkę i dociskamy drugą połówką. Zobaczcie, jakie piękne powstają bombki. Jaka to będzie piękna dekoracja na choinkę. I tak robimy ze wszystkimi bombkami, które zrobiliśmy. Zapraszamy do wypróbowania przepisu, do komentowania, lajkowania i do zobaczenia w kolejnym filmiku.